Cześć kochani, zabieram Was dzisiaj na spotkanie z książką Barbary Tomaszewskiej Turnus. Jest to opowieść dość nietypowa, bo e, zaczyna się od pobytu e, w zakładzie psychiatrycznym głównej bohaterki, jednocześnie narratorki. Narratorka, która e, jako zadanie terapeutyczne spisuje sobie swoje przemyślenia. E, przy czym oznajmia, że niekoniecznie muszą się, e, wszystko musi być prawdą. Jest to pewnego rodzaju książka e, surrealistyczna. E, mamy tutaj powieść z jednej strony psychologiczną, wchodzimy bardzo w psychikę e, bohaterów, a z drugiej strony e, całe mnóstwo e, tropów literackich i poszukiwania e, znaczeń. Nie jest to przez to lektura łatwa, e, a e, z drugiej strony, jeśli wejdziemy tylko i wyłącznie w fabułę, e, to dostaniemy obraz, e, zwyczajny obraz Turnusu z jego e, całą gamą bogatych e, postaci. E, Pojawiają się tu zarówno rozwódki, wdowy, e, jak i nieszczęśliwe mężatki szukające przygody. Podobnie jest z mężczyznami. Przy czym kobiece postacie są tutaj takie pewnego rodzaju e, monumentalne, e, silne i wodzące mężczyzn za nosy. Są niczym postacie kobiece z opowiadań Schulza. I e, ten, to otoczenie e, senato- sanatorium też jest niemal jak u Schulza, bo mamy wrażenie ciągle, że ono się rozrasta. Niby mamy stałe pokoje, ale są sale zabiegowe, są różnorodne miejsca, które kuracjusze ciągle odkrywają. Są zakamarki, szafy, wnęki, w których podglądający może się ukryć. I podglądanie tu też jest specyficzne. Wojeryzm Marka Konieczki ma tutaj pewnego rodzaju wgląd w umysł podglądanej. Jest to podglądanie myśli. I to podglądanie myśli pozwala wyłaniać wszystko to, co łączy wszystkich bohaterów, a łączy ich naprawdę bardzo wiele. I jest to pewnego rodzaju taka więź historyczna tocząca się wokół powstania styczniowego. Ja już Wam niedawno opowiadałam o hotelu polskim Liskowackiego. Tam też było odwołanie do powstania, powstania styczniowego i było to obdarcie tych wszystkich zrywów narodowych z bohaterstwa. Tu mamy podobny zabieg.
Nie ma tu bohaterstwa, jest za to e, działanie sił piekielnych, niemal jak u Bułhakowa, e, gdzie e, bohater w zamian za przysługę e, ma e, dać coś od siebie. I e, z jednej strony ma być to złe, a z drugiej strony okazuje się, że jest to dobre. I e, uciekanie przed tym przeznaczeniem e, jest sprowadzaniem e, zła na swoje własne życie i dopiero układanie tego życia według e, przeznaczenia pozwala na zaznanie spokoju. Świetna opowieść, e, zabierająca czytelnika w takie e, korytarze e, wymagające od niego większej wiedzy literackiej, wymagające sporej, e, sporej ilości skojarzeń e, z filozofią, e, różnymi teoriami masek, e, wchodzenia w psychikę każdego z bohaterów. Napisana dość lekko, e, ale ta codzienność e, z pozornie monotonna, pozornie e, tocząca się od zabiegu do zabiegu i od afery do afery, e, od romansu do romansu, e, sprawia, że e, czytelnik może mieć wrażenie e, pewnego rodzaju e, znużenia tą codziennością sanatoryjną, codziennością, która jest dość realistyczna, ale właśnie przez te wszystkie dziejące się wokół Konieczki i związane z nim sytuacje jest nie, bardzo surrealistyczna. Pojawiają się różnorodne postacie, które nie są realistyczne, a w pewnym sensie osadzone bardzo mocno w realiach. Bardzo skomplikowane, ale warte poznania. Zdecydowanie polecam.